Mamo i tato, bardzo was kochamy i w dniu tym za wszystko podziękę składamy.
Dziękuję Ci, mamusiu, za Twe piękne oczy, które na mnie spoglądają zawsze, w dzień i w nocy.
Dziękuję ci, tatusiu, że mi łzy ocierasz. Bez powodu nieraz płaczę, a ty się nie gniewasz.
A dziękuję ci, mamusiu, że mnie nauczyłaś pilnie uczyć się, pracować, trzeba mądra była. Dziękuję ci, tatusiu, że mnie bierzesz zawsze z sobą. Pokazujesz niebo, chmury, trawę, mrówki i pyszne borówki. Dziękuję ci, mamo, za twe noce przy mym łóżku. Kiedy byłam chora, już nie raz mnie wyleczyłaś bez pana doktora. Rodzice kochani, dzisiaj dziękujemy za to, że was mamy, bardzo się cieszymy i naszymi talentami was tu zabawimy.
Tata jest w domu głową rodziny, mama to rodziny dusza, a najczęściej wszyscy widzimy, jak mama tą głową rusza. Jakże potrzebny w domu mężczyzna, pomoże w czymś, coś naprawi, a najważniejsze trzeba mu przyznać, nawet dzieci zabawi. Z tatą o książkach można pogadać, o sporcie, o muzyce i wakacyjne plany układać.
Choć są zmęczeni obowiązkami, dla dzieci zawsze czas mają. Przecież to jasne, są rodzicami i swe pociechy zawsze kochają.
Miłość mamy nie waży się na gramy. Mama do kina głoni, największy smutek przegoni. Miłość mamy nie waży się na kilogramy, gdy mama usiądzie przy tobie lżej, nawet w ciężkiej chorobie. Chociaż się waży na tony, hipopotamy i dzwony, to takiej wagi nie mamy, żeby zważyła miłość mamy. To wszystko mama nam daje, co będzie, co jest, co już było. I mama, i my obok mamy to miłość.
Czy zatańczysz razem ze mną? Chyba nie, chyba nie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Rączka prawa, rączka lewa, lubią się, lubią się. Nóżka prawa, nóżka lewa, niosą mnie, niosą mnie. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę. Proszę, podaj mi swe rączki, obydwie, obydwie. A dlaczego, a dlaczego? Bo tak chcę, bo tak chcę.